Wewnętrzne dziecko to jest prawdopodobnie jedyne tak naprawdę uzdrowienie, którego potrzebujemy. Bo gdy nasze wewnętrzne dziecko jest uwidziane, zaopiekowane i pokochane, wreszcie możemy stać się dorosłymi. Cześć, ja jestem Kinga Paulina, witam Ciebie na moim kanale, na którym dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, praktyką rozwiązywania problemów. I jak już wiesz, albo może nie wiesz, Ho'oponopono jest bardzo potężnie transformującym narzędziem. Skąd bierze się ta moc i potęga Ho'oponopono? Ho'oponopono działa bezpośrednio na naszą podświadomość. Jest to rozmowa z naszą podświadomością, Unihipili, czyli właśnie wewnętrznym dzieckiem. W moim poprzednim nagraniu mówiłam o tych oznakach, jak możemy zidentyfikować, czy nasze wewnętrzne dziecko ma się dobrze, czy nie. Z moich obserwacji wynika, słuchajcie, że ponad 95% społeczeństwa nie ukochało wystarczająco jeszcze swojego wewnętrznego dziecka. Więc wczoraj skupiliśmy się na tych oznakach, na tym, jak mogę zidentyfikować, czy to jest mój przypadek i zrozumieć przede wszystkim, że wszystko ze mną ok, wszystko z Tobą jest w porządku. Wszystko z Tobą jest w porządku. Po prostu jest to moment, żeby wreszcie zobaczyć nasze wewnętrzne dziecko, bo ono o to woła, krzyczy. I dziś zrobimy bardzo potężną medytację, która pozwoli Tobie zaopiekować się wewnętrznym dzieckiem po to, żeby właśnie móc wreszcie wejść w buty, słuchajcie, tego dorosłego i zacząć żyć życiem z perspektywy dorosłego, a nie zranionego dziecka. Także zapraszam Cię serdecznie. Usiądź wygodnie. Jeżeli masz możliwość, możesz się położyć. Wygospodaruj czas dla siebie. Skup się na oddechu. Możesz położyć prawą dłoń na sercu, lewą na brzuchu i po prostu oddychaj. Wdech I wydech. Możesz wydychać powietrze przez usta. Jest to bardzo uwalniające. Więc leżysz wygodnie, skupiasz się na swoim oddechu. Dzisiaj będziemy mieć małą muzykę, słuchajcie. Skup się na oddechu. Oddychaj. Ja jestem. I to mi wystarcza. Po prostu oddychaj. Zamknij oczy, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Oddychaj. Jesteś bezpieczna. Jesteś bezpieczny. Oczami wyobraźni wyobraź sobie, zobacz, że stoisz przed drzwiami. Drzwiami koloru białego. Teraz powoli otwierasz te drzwi i wchodzisz do wielkiej sali konferencyjnej. Przy stole konferencyjnym siedzi kilka osób.
Pierwszą osobą, jaką identyfikujesz, to jesteś ty. Jako mała dziewczynka, mały chłopiec. Może pięcioletnia, może pięcioletni. Obok siedzi starsza wersja ciebie. Teraz masz może 10 lat, może 11, może 12. Kolejną osobą jesteś ty u progu dorosłości. Masz 17-18 lat. Kolejną osobą jesteś ty w wieku około 30 lat. I teraz podchodzisz do tej małej dziewczynki, do tego małego chłopca, prawdopodobnie pięcioletniej, pięcioletniego. I patrzysz jej w oczy. Poczuj, co się pojawia. Powiedz do niej, powiedz do niego. Przepraszam, że cię nie widziałam. Przepraszam, że cię zaniedbywałam. Teraz już zawsze będę o ciebie dbać. I zaobserwuj, jak reaguje ta mała dziewczynka, jak reaguje ten mały chłopiec. Jakie emocje się pojawiają. Zaobserwuj te emocje. Poczuj je tak naprawdę w swoim ciele i pozwól im się uwolnić.
Powiedz: kocham Cię. Kocham Cię. Kocham Cię. Weź tą małą dziewczynkę, tego małego chłopca i obejmij. Powiedz: kocham Cię. Nie musisz się bać. Jestem z Tobą, już zawsze będę z Tobą. I poczuj, co się pojawia. Może przychodzą do Ciebie inne słowa. Po prostu poczuj i powiedz je. Kocham Cię. Teraz przejdź do tej wersji Ciebie z wieku około 10, 11, 12 lat. I znowu spójrz tej dziewczynce, spójrz temu chłopcu w oczy. Zobacz, co się pojawia. Obserwuj. Obserwuj, co się pojawia. I zapytaj tą dziewczynkę, zapytaj tego chłopca, czego potrzebujesz? Co mogę dla Ciebie zrobić? I usłysz odpowiedź. I zrób to. Może ta wersja Ciebie, 10, 11, 12-letnia, czeka na określone słowo. Może czeka na to, żeby być pochwaloną, pochwalonym. Może czeka na to, żeby być zauważoną, zauważonym. Może czeka po prostu na to, żeby być przytuloną, przytulonym. Zapytaj, co mogę dla Ciebie zrobić? I zrób to. I obserwuj emocje, które się pojawiają i pozwól im po prostu być. Bo Ty jesteś. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. I to mi wystarcza.
Daj sobie czas. I teraz przejdź do tej wersji siebie, gdy stoisz u progu dorosłości. Zapytaj tą wersję siebie, czego potrzebujesz? Czego potrzebujesz? Czego potrzebujesz? Może jest to jakieś słowo. Powiedz je. Patrz tej wersji siebie stojącej u progu dorosłości, może ważnych życiowych wyborów. Patrz jej w oczy i powiedz: kocham Cię. Zawsze jestem i będę z Tobą. Możesz na mnie liczyć. Kocham Cię. Kocham Cię. Kocham Cię. I znowu poczuj te emocje. Obserwuj, co się pojawia. Pozwól emocjom się pojawić, bo to jest bardzo uwalniające, oczyszczające. Teraz przejdź do wersji siebie, tej około 30-letniej. Jeżeli jesteś młodsza, jeżeli jesteś młodszy, to przejdź do tej wersji siebie, która stoi na rozdrożu. Może w obliczu jakiegoś traumatycznego zdarzenia. Może śmierci kogoś bliskiego. Zobacz tą wersję siebie. Obserwuj ją.
Co widzisz? Czy stoi wyprostowana, uśmiechnięta, czy może przygarbiona, przygnieciona jakimś niewidzialnym ciężarem? Spójrz na nią, spójrz na tą wersję siebie. Może 30-letnią, a może tą wersję, która stanęła przed traumatyczną sytuacją, traumatycznym zdarzeniem, może śmierci kogoś bliskiego. I obserwuj, co widzisz. I teraz podejdź do tej wersji siebie i powiedz do niej: dasz radę. Dasz radę. Dasz radę. Jestem z Tobą. Kocham Cię. Jestem z Tobą teraz i zawsze. Kocham Cię. Kocham Cię. I powiedz i zrób wszystko to, na co czeka ta wersja Ciebie. Powiedz te słowa, na które czeka od lat. I może już zwątpiła, że kiedykolwiek je usłyszy. Jesteś piękna. Jestem z Ciebie dumna. Jestem z Ciebie dumny. Jesteś dla mnie najważniejsza. Jesteś dla mnie najważniejszy. I obserwuj, jak się z tym czujesz. Pozwól sobie na emocje. Po prostu obserwuj. Obserwuj, jak zmienia się dynamika w tej sali konferencyjnej.
I teraz oddal się, stań znów przy drzwiach, ale jeszcze nie wychodź. I zobacz, co się zmieniło. Powiedz: dziękuję, kocham Cię. Dziękuję, kocham Cię. Dziękuję, kocham Cię. Oddychaj. Gdy będziesz gotowa, gdy będziesz gotowy, otwórz oczy. Dziękuję. Kocham Cię. Do zobaczenia.